Dzień dobry. Witam Państwa na drugim webcaście z cyklu eksperckich rozmów PAP na temat walki z praniem pieniędzy. Ja nazywam się Radosław Jankiewicz, jestem dziennikarzem Polskiej Agencji Prasowej, a naszym dzisiejszym gościem jest pan Daniel Mazurek, ekspert do spraw compliance w ING Hubs Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wczoraj rozmawialiśmy z panem Iwanem Perkowiciem, szefem zespołu w ING Hubs Poland, zajmującego się m.in. kontaktem i weryfikacją klientów oraz sprawdzaniem rzeczywistych beneficjentów transakcji. Dziś pójdziemy dalej i zajmiemy się m.in. zasadami bezpieczeństwa i analizą danych w instytucjach finansowych mających na celu przeciwdziałanie praniu pieniędzy. Właśnie, czym to pranie pieniędzy jest, jak ten proceder może się odbywać, jak poważny jest to problem i jaki cel najczęściej przyświeca dopuszczającym się go przestępcom. Nie chodzi mi o definicję książkową, tylko już praktycznie, jak to wygląda ze strony takiej praktycznej.
Dobra, oczywiście. Generalnie, jeżeli chodzi o pranie pieniędzy, to są różne definicje. To znaczy ta główna, którą Financial Action Task Force lobuje, przedstawia, ale też są inne w zależności od tego, co tam się dzieje. Ale tak naprawdę to chodzi o utajnienie i bo tak, są trzy procesy, trzy elementy prania pieniędzy: placement, layering, integration, czyli wdrożenie środków pochodzących z nielegalnych działań do systemu finansowego, potem dokonanie serii operacji w celu utajnienia źródła, no i potem korzystanie już z tych środków.
Czyli legalizacja tych środków de facto.
Tak, dokładnie. Ale prawda jest taka, że ta definicja została opracowana w latach no, tam 90., czy 2000, kiedy tak naprawdę największym problemem, jeżeli chodzi o pranie pieniędzy, było pieniądze pochodzące z przestępstw związanych z narkotykami. Czyli takie bardzo intensywne, jeżeli chodzi o gotówkę, żywą gotówkę.
Czyli to, co znamy z filmów, czyli całe samoloty pełne gotówki.
Tak, dokładnie o to chodzi. I potem popracować system, żeby wdrożyć to do systemu finansowego, dokonać setek operacji i potem móc korzystać z tego w sposób całkowicie legalny. Ale w chwili obecnej mamy trochę więcej w naszym spektrum, bo tak naprawdę są przestępstwa podatkowe. To nie trzeba wdrażać żadnych środków do systemu finansowego, bo to już jest w systemie finansowym. Są przestępstwa związane z cyberatakami, czyli te ransomware, też już jest. Są przestępstwa związane z korupcją. No tutaj to może można albo żywa gotówka, albo trochę inne rzeczy, ale generalnie chodzi o to, że duża gro tych tak zwanych przestępstw bazowych Już jest, no, już te środki finansowe ma już w systemie finansowym. I tu rola banków, instytucji generalnie finansowych, żeby w jakiś sposób temu przeciwdziałać. Jeżeli chodzi o skalę, to się szacuje się, że to jest pomiędzy 3 a 5% globalnego PKB. To są gigantyczne środki.
Gigantyczne środki.
Z tego, co ostatnio patrzyłem, to gdyby to porównać do PKB Polski, to dolne spektrum tej granicy jest 3 razy większe niż PKB Polski, a górne 6, 7, 8.
Gigantyczne pieniądze.
To są gigantyczne pieniądze, gdzie się szacuje, że to są środki właśnie pochodzące z różnego rodzaju przestępstw i są w systemie finansowym już. Oczywiście trzeba też pamiętać, że to są szacunki. No nikt nie ma za bardzo opcji, żeby zrobić badanie, bo to każdy ukrywa.
Dokładnie. Aczkolwiek czasami takie historie wychodzą. No, historia związana z Panama Papers na przykład, to unikanie opodatkowania w rajach, powiedzmy, podatkowych.
Tak, oczywiście, oczywiście wychodzą, ale to też jest tylko namiastka, nie? I to trzeba pamiętać. I to jest to, co tylko dotrze do dziennikarzy, co będzie w tych takich udostępnionych dokumentach. A tak naprawdę skala może być gigantyczna.
Jeśli chodzi o te powody, jakie najczęstsze powody tego uprawiania tego procederu?
No, to znaczy, no to jest najprostsze. Ukryć te środki pochodzące z przestępstwa, bo to, no, załóżmy, handluję narkotykami, mam bardzo walizki pieniędzy, ale już w tym momencie, jeżeli będę chciał kupić jacht, duże mieszkanie, ileś samochodów, ludzie mogą zacząć zadawać pytania, zwłaszcza instytucje finansowe, bo nie wszystko w obecnych czasach, nie wszystko można kupić za gotówkę, za żywą gotówkę. Musi to być w ramach systemu finansowego, to przelewy, zdeponowane środki i tak dalej, i tak dalej. Więc cały ten proceder ma na celu ukrycie tego przestępstwa bazowego i oddalić przestępcę od tego przestępstwa, żeby potem organy ścigania nie mogły go zidentyfikować, miały strasznie duże problemy, bo czasami trzeba pamiętać, że nawet jeżeli instytucja finansowa znajdzie coś podejrzanego, zgłosi to do regulatora, to potem trafi do organów ścigania, to dużo rzeczy się, to przestępczość jest transgraniczna i dzieje się w różnych częściach globu. I informacje o tym, kto rzeczywiście stoi za jakąś firmą, za jakimś przelewem,
Czyli kto jest rzeczywistym beneficjentem tej transakcji?
beneficjentem. Tak, to jest czasami niemożliwe do stwierdzenia i w tym momencie nawet instytucja finansowa, organy ścigania zrobiły wszystko, co było żywotnie możliwe, ale dalej nie można było pociągnąć tę osobę do odpowiedzialności. Przy dużej dozie szczęścia można zablokować taką transakcję, zamrozić ją.
Właśnie, bo dzisiaj instytucje finansowe są zobowiązane do podejmowania działań uniemożliwiających pranie pieniędzy. Zawsze były takie działania i takie obowiązki.
Chodzi tutaj między innymi o wykrywanie takich przypadków, także zgłaszanie takich przypadków do odpowiednich organów. Ale moje pytanie jest o to, o ten proces zapobiegania i przeciwdziałania praniu pieniędzy. Jak on obecnie wygląda w instytucjach finansowych, jak on wygląda u państwa. Wiadomo, że nie oczekuję tutaj, żeby zdradzał mi pan kuchnię bankową, ale takie informacje, którymi może się pan podzielić.
Znaczy to będzie odpowiedź, powiedzmy, bazująca na moim doświadczeniu z różnych instytucji finansowych, z tego, co rozmawiam z różnymi ludźmi. Generalnie, jeżeli chodzi o przeciwdziałanie, to pierwszym takim największym krokiem, a raczej najważniejszym jest te zespoły Poznaj swojego klienta, bo one wtedy wiedzą, jak nawiązujemy relację z klientem. No to one wiedzą, ok, no nie mamy apetytu na ryzyko, żeby mieć klienta, który handluje z Kubą, nie? No bo to będą sankcje. No to już na samym poziomie, na samym pierwotnym, takim początkowym etapie relacji mówimy, no nie. I możemy czasami to zgłosić też do regulatora, jeżeli to kwestie sankcyjne, wiemy, że tam są.
Czyli w tym pierwszym wywiadzie klient przychodzi i dowiadujecie się Państwo, że jednak on może być zamieszany czy pochodzi skądś, z miejsca, które jest chociażby objęte sankcjami czy jakimś embargiem.
Na przykład, no, mogą być takie sytuacje, mogą być też zgoła inne, może to być całkowicie legalny biznes, ale no na przykład pracowałem w instytucjach finansowych, które miały zerowy apetyt na ryzyko, jeżeli chodzi o współpracę z firmami zbrojeniowymi. I to nie było, że to jest kwestia przestępstw i innych tam rzeczy, ale po prostu zerowy apetyt. No i to generalnie to jest pierwszy, jeżeli chodzi o przeciwdziałanie. No później występuje kilka takich procesów, właśnie screening klienta, czyli weryfikacja właśnie, czy nie jest na listach sankcyjnych, czy nie jest osobą na eksponowanym politycznie stanowisku, czy nie ma jakichś takich doniesień medialnych stawiających klienta w niekorzystnym świetle. To są właśnie takie, to jest pierwszy właśnie, jeden z pierwszych takich procesów, czyli analityk wrzuca do systemu taką nazwę klienta, dyrekcję albo właściciela, no i system mu pokazuje potencjalnie, ok, mamy pana Daniela Mazurka, który jest na liście sankcyjnej, no i analityk musi stwierdzić, czy to jest ten sam Daniel Mazurek, który chce otworzyć u nas konto. No i dochodzi do wniosku, nie, no bo nasz Daniel Mazurek się urodził w tym i w tym roku, a tamten całkowicie innym i w ogóle w innym kraju rezyduje. No to jest podstawa do takich działań. Oczywiście to jest trochę bardziej skomplikowane, bardzo często nie mamy wszystkich informacji i występują różne inne problemy, zbieżności, no ale to jest pierwsze. No, następny to jest właśnie screening transakcji.
W czasie rzeczywistym, czyli analogiczna sytuacja, to jest najczęściej się dzieje pod kątem sankcji międzynarodowych, czy nadawca albo odbiorca płatności jest przedmiotem sankcji, znajduje się na listach sankcyjnych.
Mhm. Mhm.
Przy listach sankcyjnych zresztą trzeba pamiętać, no, od początku wojny na Ukrainie, no to tych nowych desygnacji to z tego, co pamiętam, to około 1000 pojawiło się.
Mhm. Tak, no lista osób wpisanych na listę sankcyjną jest wciąż otwarta, też się przecież powiększa.
Tak, tak. I trzeba pamiętać, że no, międzynarodowe instytucje finansowe są zobligowane do bycia w zgodności z wieloma listami. Na przykład no musi być, zazwyczaj to jest ONZ, ONZ-owska lista.
Mhm.
Prawie wszystkie instytucje muszą listę sankcyjną amerykańską przestrzegać tej listy ze względu prostego, no bo Amerykanie mają dość dużą możliwość nakładania kar, jeżeli transakcje dzieją się w dolarach amerykańskich na przykład, nie?
Mhm.
Teraz w chwili obecnej jest lista unijna, jest lista z Wielkiej Brytanii, nawet chyba po raz pierwszy Polska opublikowała swoją własną listę sankcyjną.
Tak.
Więc tutaj jest bardzo dużo i bardzo dużo się dzieje w tym obszarze i trzeba też pamiętać, że są pewne wyjątki i czasami się dzieje tak, że na przykład są różne definicje, jeżeli chodzi o beneficjenta rzeczywistego, więc w jednych regulacjach się to sumuje, w innych to musi być 50% plus 1, żeby...
Mhm. Do tego jeszcze wrócimy przy regulacjach, czyli tak, trzeba poznać swojego klienta, później można sprawdzać i klientów, i transakcje, ale także właśnie.
Okej. Tak, poznaję klienta. Tak. Akcję. Monitorować. To jest to. To jest bardzo duży i ciekawy proces, bo to bazuje na analizie przepływów finansowych, jakie dokonuje nasz klient. To jest, trzeba pamiętać, że no, instytucje finansowe, banki przeprowadzają miliony transakcji dziennie. Czasami w zależności, wiadomo, od skali i żeby to manualnie albo w jakiś sposób monitorować, to po prostu jest to niemożliwe.
Mhm. Mhm.
W związku z czym są algorytmy, które generują tak zwane alerty. W zależności od tego, co się dzieje. Tych algorytmy bazują na takich typologiach, czyli co się dzieje, na przykład co jest pod...
Czyli coś nietypowego na przykład się trafia.
Coś, tak, dokładnie, bo to bardzo dużo osób mówi, no, że jeżeli się zaalertowała transakcja, to znaczy, że to jest podejrzane. Nie, to jest anomalia, bo te algorytmy szukają anomalii i zadaniem analityka jest wyjaśnić, czy to jest no, do wyjaśnienia, czy to jest racjonalne działanie, czy to jest coś podejrzanego i należy to wysłać wyżej, bo to nie, zazwyczaj to się dzieje tak, że takich decyzji o nie może analityk podjąć samodzielnie, to kilka osób, żeby coś zgłosić do regulatora, to musi przez kilka poziomów tych aprobat przejść.
Mhm. Mhm. Czyli dokładnie trzeba sprawdzić, czy na przykład czy pani Kasia, która nigdy nie wyciągała, przypuśćmy, nie wiem, nie robiła przelewów na powiedzmy 40 tysięcy złotych, teraz nie robi tego w jakimś tam swoim celu, tylko
Dokładnie, żeby regulatora no nie zasypać niepotrzebnymi rzeczami. W imieniu kogoś innego, no ale to tak wie pan, no na przykład może być, bo to załóżmy, kupuję mieszkanie, no to rodzice mnie trochę wspomogą.
tak,
No i nagle dostaję transakcję, przelew, albo dostałem gotówkę od rodziców, którzy mnie tam wspierają w kupnie mieszkania i deponuję 150 tysięcy.
150 tysięcy na przykład, tak.
Jestem studentem, jak to? To jest coś podejrzanego. No ale zaczyna analityk analizować, no ale dlaczego, a co, a skąd? Dokumentację, można przedstawić jakieś dodatkowe informacje. No i wtedy po takich kilku działaniach, sprawdzeniu między innymi na przykład, czy nie jestem powiązany z jakąś osobą na politycznie eksponowanym stanowisku, no bo takie osoby są bardziej, może niepodatne, ale instytucje finansowe traktują jako trochę zwiększone ryzyko, jeżeli chodzi o korupcję.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj serię tych czynności muszą wykonać analitycy, żeby stwierdzić, czy coś jest do wyjaśnienia normalne i można zamknąć, czy rzeczywiście trzeba, a może trzeba spojrzeć na cały rok aktywności, co on robił, żeby ustalić, czy to jest normalne, czy nie.
Mhm. No właśnie, a jeśli wychodzi na to, że ta transakcja to może być elementem jakiejś, nie wiem, szerszej gry, czy wtedy, nie wiem, zespół jakiś lokalny, czy nie wiem, ponad lokalny, regionalny, czy też globalny?
Znaczy tu wszystko zależy, ale jeżeli to jest coś większego się dzieje, to z punktu widzenia takiego analityka trudno to dostrzec, no bo on musi, jego zadaniem jest przeanalizować to, co się zaalertowało, nie?
Mhm.
Co system wyrzucił w ramach tych algorytmów.
Mhm.
Ale jeżeli po którymś razie jest coś, są jakieś podobne typologie, podobne zachowania, podobne przepływy, no to czasami są takie zespoły, które zajmują się przeanalizowaniem tego, opracowaniem nowej trochę metodologii i sprawdzeniem, czy są jakieś transakcje, które pasują do tej metodologii.
Mhm.
I na przykład są różne nowe narzędzia też, które ułatwiają takie przeprowadzanie takich analiz, no ale generalnie zazwyczaj w zależności od tego, czy to jest transgraniczne, czy to są lokalni, jak to tam wygląda, ale generalnie są zespoły, które proaktywnie patrzą na tego typu sprawy, czyli na szersze, a może jest to cała siatka ludzi, może korzystają ze wspólnego adresu, bo trzeba podać adres
Mhm. Mhm. Tak, czytaj Panama Papers na przykład.
czytaj tak, no bo to, czy to właśnie, czy nie korzystają z tych samych firm, to pamiętam, jak prowadziłem takie analizy, to były właśnie, że Była taka, pamiętam, ulica w Edynburgu, gdzie miałem 15 podmiotów, które przysyłały pieniądze do naszego klienta. I te 15 podmiotów, one były w każdym po kolei mieszkaniu tej kamienicy zameldowane.
Ciekawe.
No to jest po prostu. Byłem kiedyś nawet w Edynburgu, aż się przeszedłem tamtą ulicą, tam wspominać, powspominać, pouśmiechać się do myśli.
Właśnie, idziemy dalej. Mamy regulacje prawne regulujące tutaj te kwestie zapobiegania praniu pieniędzy. Mamy unijne dyrektywy, seria dyrektyw AML, implementująca je polska nowelizowana ustawa o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu. I pytanie moje, jakie regulacje te ustalenia prawne przynoszą, w jakim zakresie zobowiązują bank do ochrony tej części systemu finansowego poniekąd, czyli krótko mówiąc, do czego zobowiązują instytucje?
Z takich nowości, zwłaszcza w kolejnej dyrektywie unijnej, jest to, co będzie bardzo takie dość znaczne, jest to, że przedstawiałem 22 tak zwane przestępstwa bazowe i to są od właśnie korupcji, od kwestii sankcyjnych, od kwestii nawet pobić jakiś i tak dalej, bo tak naprawdę znaczące gro przestępstw ma aspekt finansowy tak naprawdę, bo no nie licząc tych takich, powiedzmy, w afekcie, gdzieś tam pod wpływem impulsu, złości i tak dalej, to ludzie dokonują zazwyczaj przestępstwa w celu uzyskania dóbr materialnych.
Mhm. Mhm. Tak, korzyści po prostu materialne.
Tak, dokładnie, więc tutaj przez to, że rozszerza się to całe spektrum tych przestępstw bazowych, będzie to powodowało właśnie między innymi, no, że te algorytmy, te scenariusze będą musiały dużo więcej wziąć pod uwagę.
Mhm.
Kwestie krypto, wirtualnych, tych virtual assets, tych kryptowalut, albo kwestie.
Mhm. Tak, to już się pojawiło. Są też tam zapisane chociażby takie minimalne transakcje do sprawdzania. Tam jest 1000 euro, jeśli chodzi o kryptowaluty, zdaje się.
Tak, no podobna sytuacja była właśnie, podobne regulacje były w przeszłości, jeżeli chodzi o takie karty typu prepaid, czyli idziesz do sklepu, kupujesz za gotówkę i masz 1000 zł, 1000 dolarów na karcie, która jest nie do wyśledzenia, bez KYC, bez znajomości swojego klienta, bez wielu innych rzeczy.
Mhm. Tak.
Więc to są analogiczne kroki, po prostu jest nowy produkt, nowa usługa, nowa rzecz na rynku, no i stosują bardzo podobne.
Mhm.
No, jeżeli chodzi o dyrektywę, no to też będzie, jest tam duży nacisk na współpracę, zwłaszcza tych instytucji, jednostek analityki finansowych, czyli tych jednostek, do których zgłasza się podejrzane transakcje, bo tak jak wspominałem wcześniej, bardzo z tego co wiem, jest to czasochłonne i trochę problematyczne, żeby te jednostki wymieniały się między sobą informacjami i uzyskiwały informacje od siebie wzajemnie, żeby prowadziły wspólne śledztwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
No tutaj jest, wiem, że jest nacisk też na to, no bo to jednak, tak jak powiedziałem, transgraniczność powoduje, że i to jest celem też między innymi tej transgraniczności, przestępcy wiedzą, że ciężko się dzielić informacjami.
Mhm. I na koniec szybkie pytanie o rolę tych krajowych, globalnych zespołów, które zapewniają zgodność działalności organizacji z tymi regulacjami. Krótko na koniec.
Krótko, no to krótko to bardzo trudno, ale tak jak powiedziałem, duże instytucje finansowe, które działają w wielu krajach, muszą być w zgodności z wieloma regulacjami, więc są zespoły, które patrzą i patrzą, czy nawet czy nasze lokalne na przykład przepisy są dostosowane do tych potrzeb, czy trzeba jakieś wyjątki, trzeba to udokumentować. Ale są też globalne zespoły, które prowadzą analizy, które proaktywnie patrzą na przykład na ryzyka, trendy, które występują w świecie prania pieniędzy, w przestępczości finansowej. Więc takich rzeczy jest dużo. To są rzesze ludzi, którzy pracują nad tego typu tematami, ponieważ no, instytucje finansowe są bardzo regulowanymi rynkami. I jeżeli się no, czegoś nie dopełni, to kary są też bardzo duże. No tutaj nikt nie chce być w sprzeczności z przepisami prawa, to po pierwsze, a po drugie można też zrobić coś dobrego. No, zmienia.
A prawo cały czas się zmienia, żeby dostosować się do zmieniającej się sytuacji na rynku, do tej drugiej strony, do przestępców.
Dokładnie. A oni są zawsze krok jeszcze przed, bo oni
Dlatego ten wyścig zawsze będzie trwał. Bardzo dziękuję. To były eksperckie rozmowy PAP na temat walki z praniem pieniędzy, których partnerem merytorycznym jest ING Hubs Poland. W dzisiejszym odcinku m.in. o działaniach i obowiązkach instytucji finansowych, jeśli chodzi o przeciwdziałanie i wykrywanie praniu pieniędzy, rozmawiałem z panem Danielem Mazurkiem, ekspertem do spraw compliance w ING Hubs Poland. A jutro o 13:00 będzie kolejny odcinek rozmów eksperckich PAP na temat walki z praniem pieniędzy. Naszym gościem będzie pan Marcin Zdrojowy, główny ekspert w ING Hubs Poland do spraw przeciwdziałania praniu pieniędzy. Zapraszam Państwa i do zobaczenia.